Nie dla psa kiełbasa. Mówię tu do tych, tych. Ameb. Z tymi, co mają takie daszki w boku i są tacy na luzie niby w tej Polsce tam. Wy tam se na luzie, tam se nie, nie świrujcie tego luzaka, bo daleko wam do luzu. Dzieciaki. No, trzymaj się, bo moja kobieta już idzie. Ja znowu nagrywam. Siemanko, siemanko ludziska. Hyson Green, Nottingham. Ja zawsze mówię, zapach gówna i rumianku to jest Hyson o poranku, ale ja nie o tym. Zupełnie przypadkowo, robiąc zakupy sobie w polskim sklepie, nieważne co, przykuła moją uwagę muzyka, która leci spod tego garażu, spod tej plandeki. Nie wiem, czy słuchać te basy. Po to, po to to nagrywam, żeby się upewnić, jak to się ma do nagrywania takich właśnie dźwięków. Zasieki. Słychać? Ciekawe, nie? Co tam jest? Skąd to leci? I po co to leci? Słychać coś? To love, to love, oh. Pozdrawiam wszystkie ameby i pozdrawiam moich stałych gości, ludzi myślących. Pozdrawiam ja, Broda, emigrant z Nottingham, który nie wraca do Polski, ponieważ stać go na trzy słoiki gulaszu wieprzowego, golonkę, bułkę tartą i bagietkę. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i czule. Lisy. Ale widok, nie? Taka muzyka reggae o miłości, o, o wolności, a za mną zasieki. Pewnie po to, żeby nikt tego sprzętu, który napierdala, nie ukradł. Bo to jest Hyson Green, dzieciaczku. Co ty wiesz o Hyson Green? Jak ty mi komentarze piszesz z jakiejś wioski w Polsce? Z mamy tego telefonu albo laptopa. Co ty możesz wiedzieć, ziomeczku, o życiu na emigracji?
Wiesz tyle, ile zjesz. Paluszki rybne i frytki. Tyle możesz. Co za widoki. Co za klimat, co za powietrze. Life tastes great. Pozdrawiam wszystkich na migracji, kumających zagadnienie. Broda. Wbiłbym się na taką imprezkę jamajską, ale zdaję sobie z tego sprawę, że to jest niemożliwe, ponieważ oni się trzymają też wszyscy razem, tak jak Polacy się trzymają razem, jak Anglicy, jak Pakistańcy się trzymają razem. Ale był content. Ale łupie. Ale łupie w kręgosłupie. Serio, to są takie basy, że masakra. Aż mi włosy wyszły. Serio. Ale łupie. Napiszcie, czy słychać. Czy masz jakichś kolegów Jama- z Jamajki? Są bardzo sympatyczni i mili ludzie. Bardzo. Palą zioło, jest wesoło. Nie, żem promował. Ale daję. Aż się te. Aż się podtrzęsie. Ale byłby content, co? Chcecie taki content? To wbiję do Jamajki. W sensie do jamajskiej tej imprezowni. Zobaczymy, czy w samochodzie tak słychać. No łupie, łupie, jak jak skam, sam skurwie syn. No, dobra, ostatni raz was pozdrawiam i żegnam. Już więcej nie będzie wejścia. Nie dla psa kiełbasa. Mówię tu do tych, tych. Ameb. Z tych, co mają takie daszki w boku i są tacy na luzie niby w tej Polsce tam. Wy tam se na luzie, tam se nie, nie świrujcie tego luzaka, bo daleko wam do luzu. Dzieciaki. No, trzymaj się, bo moja kobieta już idzie. Ja znowu nagrywam. Pff, nara.